Na terenie Tczewa i gminy Tczew powstają kolejne odcinki Wiślanej Trasy Rowerowej. W granicach samego miasta inwestycja wiąże się nie tylko z wyznaczeniem trasy i wyłożeniem nowego dywanika, ale na wielu odcinkach wykonaniem całej infrastruktury podziemnej. Stąd prace są czasochłonne, a tegoroczny etap kosztuje ponad sześć milionów złotych. Co do tej pory udało się wykonać realizującej zadanie Eurovii?
W, w pierwszym etapie inwestycji była realizowana y, trasa rowerowa y, na odcinku od ulicy Czatkowskiej do ulicy Pionierów i tu widzimy właśnie y, z tyłu fragment tej realizacji. Y, w tym roku kontynuujemy y, budowę Wiślanej Trasy Rowerowej. Jest to bardzo duży zakres budowlany, y, począwszy od południa w ciągu ulicy Nadbrzeżnej, od granic administracyjnych miasta y, do skrzyżowania z ulicą Ceglarską. Tam jest realizowany ciąg pieszojezdny z kostki Polbruk. Tam też koordynujemy wspólnie, wspólną realizację tak naprawdę z gminą wiejską Tczew, która buduje nowy most nad Strugą Subkowską. Realizacja tego projektu budowy mostu wymusiła podniesienie jego konstrukcji o blisko dwa metry do góry, bo jest to obszar szczególnie narażony na, na powodzie. W związku z tym powstają tam dosyć znacznej wielkości nasypy. Kolejnym etapem realizacji Wiślanej Trasy Rowerowej to jest ulica Czatkowska od mostku nad kanałem Młyńskim do wjazdu tutaj do bazy Zakładu Usług Komunalnych. Lokalne uwarunkowania wymusiły na nas lokalizację tej ścieżki na doczesnym rowie. Tak? Musieliśmy korpus drogowy poszerzyć o tą ścieżkę, której wcześniej tutaj nie było. W związku z tym musimy zrealizować cały kolektor deszczowy wzdłuż ulicy Czatkowskiej, żeby odprowadzić wody opadowe. Tak samo wzdłuż całej trasy, tej wykonanej w dwa tysiące siedemnastym roku, jak i tej teraz w tej chwili budowanej w tym roku, budujemy oświetlenie drogowe, tak żeby piesi i rowerzyści mogli się poruszać w godnych warunkach po zmroku. I kolejnym frontem jest realizacja na czynnym wale przeciwpowodziowym. Tutaj mamy zakres od skrzyżowania z ulicą Robotniczą, tam będzie wjazd na wał, do granic miasta po stronie północnej i jest to tysiąc czterysta dwadzieścia metrów bieżących drogi na wale. Zakończenie umowy jest przewidziane na siedemnastego listopada, zdaje się, to jest sto siedemdziesiąt dni od, od daty podpisania umowy. No i w tej chwili Wykonawca jest w harmonogramie, nie ma żadnych opóźnień, warunki pogodowe sprzyjają. Trwa przebudowa kolizji urządzeń infrastruktury podziemnej.
W związku z inwestycją zostanie również przesunięty slip, który znajduje się blisko ujścia Strugi Subkowskiej. Miejsce i koncepcja nowego slipu została uzgodniona z wodniakami. Jednocześnie w sąsiedztwie miejskiej inwestycji toczą się intensywne roboty związane z układaniem drogi rowerowej na terenie gminy wiejskiej. Tu wykonawca ma łatwiejsze zadanie, bo nie trzeba wykonywać infrastruktury podziemnej. Na terenie gminy trasa będzie biegła od Knybawy do południowej granicy miasta, a dalej od granicy Tczewa na północy wałem do granicy z gminą Suchy Dąb. Inwestycja ma wartość dwóch milionów sześciuset tysięcy złotych. Poza tym sześćset czterdzieści tysięcy złotych będzie kosztował Urząd Gminy nowy mostek nad Strugą Subkowską.